Nasz Owadzi Festiwal ma już dwadzieścia lat. Także jest to już taka okrągła rocznica, jest się z czego cieszyć, że z całą tą imprezą do, dotrwaliśmy, przetrwaliśmy tak długo. Proszę Państwa, w naszym gronie chciałbym powitać przedstawicieli władz naszej uczelni <clears throat> w osobie pana rektora, prorektora do spraw studenckich i nauczania, tak zawsze mylę, dydaktycznych, pana profesora Sylwestra Tabora. Witam pana dziekana Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa, profesora Stanisława Mazura. Witam dyrektora Centrum Kultury Studenckiej i Kształcenia Ustawicznego, pana magistra Michała Szandułę i osoby, no, naszego przyjaciela, entomologa, wspaniałego profesora Jerzego Starzyka, który też tutaj jest z nami. Witam wszystkich, którzy przybyli. Mamy tu wielu gości. No, widzę osoby z Uniwersytetu Pedagogicznego, pani profesor Kłyś, pan y, doktor Busz, którzy przyszli do nas. No i witam dzieci i młodzież, bo ta impreza jest przede wszystkim dla was, bo zawsze celem Dni Owada była walka z entomofobią, czyli z tym, co ludzi zniechęca do owadów.
Witam serdecznie w imieniu Jego Magnificencji Rektora Uniwersytetu Rolniczego pana profesora Włodzimierza Sady, który was wszystkich pozdrawia. Witam pracowników uczelni, ale przede wszystkim witam gości. Witam wystawców, nauczycieli, dyrektorów szkół, animatorów różnego rodzaju działań, ale najserdeczniej witam tą młodzież, która przyszła, te dzieciaki, które już się dobrze bawią. Po to ten festiwal jest. Trzydniowy festiwal Dni Owada, jedyny tego typu rodzaju, który spotkamy w Polsce, wielokrotnie nagradzany i doceniany przez różne gremia zewnętrzne, co szczególnie przynosi dużą satysfakcję, jak widzą to i odbierają inni i potrafią docenić. To oznacza, że jego organizacja jest zawsze uzasadniona, bo wpływa na kształcenie młodych pokoleń. Młodych pokoleń, które powinny poznać rolę i znaczenie owadów w dzisiejszym środowisku i jak bardzo są one zagrożone z uwagi na degradację tego środowiska. I wszystkim Państwu życzę, abyście z tych dni owada czerpali jak najwięcej przyjemności, radości, zadowolenia, ale również wiedzy. Wystawcom życzę udanych transakcji, dzieciom, abyście poznawały ten świat i nie ustawały w tym poznawaniu. To się robi przez całe życie. Przykładem są chociażby dzisiejsi wybitni profesorowie, którzy są obecni na naszym spotkaniu, entomolodzy.
Dwudzieste Dni Owada na Uniwersytecie Rolniczym imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie uważam za otwarte.
Proszę Państwa, jeszcze
To jest test, czy jesteś
Motyla?
Moja ręka będzie słabna, tak się tak sądzę.
Ciężki?
Troszkę.
I drapie?
Drapie.
Nie wiem, co się gotują, czy
To tutaj właśnie do końca, to jest
Widzisz, a tutaj ma tak wygląda dorosły osobnik.
Strasznie dużo drzewa
Dorosły osobnik, wiesz?
Potem takie tkaniny właśnie się robi. To jest, to jest jedno prawdziwe. Malutkie, nie? Bo one tam do ośmiu centymetrów dorastają.
Do ośmiu?
Jeszcze inne mogą toczyć kulę. Te, co toczą kulę. Prawda?
Nie na tym plakacie. Ej, zobacz tu. No to jest też który, tak? No to jest ten, co ten, ten. No, no to
Ale ja nie widzę.
Aha, już polecam, a już mi wyszła.
Jakaś, jakaś cyfra.
Jakaś sztywna?
Cyfra, cyfra jakaś.
O tych owadach, które z nami mieszkają, a pół godziny później pani rozpocznie się wykład w sali sto trzydzieści jeden na pierwszym piętrze, gdzie pani Kasia będzie opowiadała o ochotkach.
Obniżając swój metabolizm. E, tak się zachowują chociażby zwierzęta wokół nas, które znamy, typu niedźwiedź, który hibernuje zimą. E, tak się zachowują popielicowate.
Takim przykładem organizmu, który doprowadził do perfekcji radzenie sobie z niekorzystnymi warunkami, jest właśnie ten owad, o którym chciałam dzisiaj Państwu opowiedzieć. Nie ma tak naprawdę obowiązującej polskiej nazwy. Niektórzy opisują go jako ochotkę afrykańską.
Rzędów owadów, tych około trzydziestu rzędów, mówię około, bo entomolodzy nie są zgodni, ile ich jest do końca. W każdym razie, popatrzcie, jak one się różnią, które pozwoliły im opanować właściwie każde środowisko na Ziemi z wyjątkiem oceanu.
Są nazwy autorów, osób badawczych, którzy po prostu dany gatunek oznaczyli. No zresztą jak będziecie na studiach, to się dokładnie o tym wszystkim dowiecie. Jakbyście zobaczyli, to część tych bzygów żyje larw. Nie mówimy o dorosłych, to mówimy o larwach. Żyje w wodzie stojącej, w jakichś ściekach.
Te gąsienice w ciągu sześciu siedmiu tygodni, słuchajcie, z tych trzech milimetrów dorastają do ośmiu dziewięciu centymetrów. Czyli jak sobie spojrzycie na swoje paluszki, to takie właśnie są te gąsienice. Tutaj zobaczcie, nie wiem, czy to dobrze widać, tu są włókienka jedwabne, którymi gąsienica przyczepiła ten stary oskórek do podłoża w naturalnym środowisku. Już wtedy tylko i wyłącznie w tych Chinach był hodowany przez ludzi.
I prawda, nikt z nas tutaj, jak jesteśmy, ktoś by nam powiedział, to teraz, prawda, założę panu, pani jakieś tam larwy, to ktoś by pomyślał, doktor upadł na głowę, prawda? Ale wróćmy do tego tematu, wróćmy do tego tematu oporności bakterii na antybiotyki.
Tak, tak, to już widać, że jest skorupka.
Jedziemy w stronę Miechowa, trzydzieści kilometrów od Krakowa. Aha. Między Słomnikami a Miechowem.
Ale to jest tylko, tylko...
Tak robiłam wtedy. Nie wiem, banana.
Do siebie, że się lubi sklejać, nie tak dzieci. Zobacz, możesz takiego mieć motyla fruwającego i możesz na sobie
Cały pomarańczowy to będzie taki mały, mało ciekawy, prawda?
A ja cały czarny.
Oj, chyba nie. To byłby bardzo taki.
Artystyczne.
Tak?
No, a ty?
Słuchajcie, ponieważ tu pięknie to robicie.
Tak.
I teraz czerwony, to odwróć sobie gąbeczkę. O, tak.
Wyszło tobie.
Będzie brązowa gałązka.
Jeszcze ona może być taka zielona, może zielonego koloru.
Bo było z sześciu, do końca, bo to było z sześciu panów chyba
Łaskocze.
Zostało nam cztery.
Też. Strasznie mamy z owadami
Tak, jedna to dolinki, drugie białe.
wszelkie problemy.
Niewiele, nie, pewnych tam. No, on, on jest tak wytrzymały, ważą, te większe okazy ważą około pół grama, a wytrzymują nacisk kilograma i więcej.
Widziałeś? Widziałeś. Czerwcu. No Madzia, to było w czerwcu. Pamiętasz, to co widziałaś?
Potrąceni przez pijanego kierowcę, dwoje z nich jest.
No i najbardziej żarłoczne, bo żerują tylko larwy i niszczą nasz produkt, nie tylko zjadając, ale i zanieczyszczając naturalny związków.
Teraz pojechać na
Chyba już nam wystarczy tych obrazków, co?
To już koniec.
Kanibale! Nie są jakieś ranne coś.